Je, siema widzowie. Ja sobie zagram Fortnite'a. Więc co? A nie, nie reaktywacja. Peace Royale. Bo jest nowy sezon. Więc co? Gramy. E, widzowie, ja nie mogę. <laughs> A próbowałem nagrywać ten film, ale nie mogę. Chłopie, ja mam internet z ziemniaka. Nie wiem, a wczoraj, e, e, wczoraj o osiemnastej skończyłem lekcję. Czy o szesnastej, a o osiemnastej dopiero mogłem ten? A wolałem nie, nie robić filmu, bo mi się nie chciało. Więc nice. Jezu, jak teraz mi będzie wywalał internet, to mi się nie chce grać. Bo oczywiście to ma taki mały ten. Nie wiem, to dosłownie jakby i typ jest od ciebie oddalony o centymetr, już ci się dystans nie łapie. Nice. No, ja mam depresję, no nie chce mi się. Nie wiem, czemu mnie laguje ciągle. Nie! Ja nie mogę go zabić, bo chłop kampi. Nie, i ty mi jeszcze tańczy copyright muzykę. Ty mi jeszcze tańczy copyright muzykę i typ ciągle kampi. Nie, nie, nie. Ja się nie dziwię, że mi się nie chciało grać w tą grę. Ja się nie dziwię, nie, ja widzę, nie trzymam. Nara.